Witajcie wszyscy moi drodzy widzowie i subskrybenci na moim kanale. W dzisiejszym odcinku taki krótki materiał, wideo relacja z naprawy komputera. Ten komputer, znaczy tego laptopa raczej. Ten laptop do mnie trafił drugi raz. Był on już na kanale, ja go wpisywałem jako XPS L421x, ale okazało się, że to jest model L521x. One różnią się tak naprawdę niewielkimi szczegółami, czyli to jest Dell XPS 15 L521x. Tak jak mówię, one się różnią niewielkimi szczegółami, tyle że wentylatory są inne. Czyściłem w nim chłodzenie, generalnie z tego co może pamiętacie, jak oglądaliście, uszkodzony był wentylator. Ten wentylator jeszcze chwilę pochodził, aczkolwiek teraz już jest problem, ponieważ wentylator, krótko mówiąc, się poddał i wyzionął ducha i już więcej on tutaj nam nie podziała generalnie. Sprowadzić wentylator do tego laptopa nie było prosto, ponieważ obszukałem całą Polskę tak naprawdę. To jest ten stary wentylator, tak? On się zatarł. Obszukałem całą Polskę i tego wentylatora nie mieli, mieli do L421x. Sklepy nie miały niestety do tego modelu. Musiałem sprowadzić z Chin. Wysyłka trwała prawie miesiąc. Udało się kupić, tak? To jest prawie oryginał, chyba zamiennik. No i proszę, tu już mamy nówkę sztukę. Co prawda pokazywałem, ale jeżeli ma to być relacja z naprawy, to pokażę jeszcze raz, bo dokonam, tylko że to było dość dawno, ze 3, 2, 3, znaczy z rok, 2 lata temu, to pokażę, że jeszcze raz wyczyszczę te układy. Ok. I tak dobrze, że wytrzymał na tym starym wentylatorze tyle, bo z tego co słyszałem, ten laptop się strasznie grzał. O, nawet pastę wchłonęło już. Rozjechała się na układach. No i co, wyczyścimy i zaraz sobie nałożymy nową pastę i założymy nowy wentylator. Moi drodzy, oczyściłem już, jakby to powiedzieć, z tej starej pasty, ponieważ ona pod wpływem temperatury spłynęła z układu. Niestety.
I teraz tak, nakładam sobie nową pastę. Oczywiście, jeżeli nawet nam ta pasta spłynie, nie wiem jak to się stało, ale dobra, stało się to, to się stało. Ale nawet jak nam ta pasta spłynie, to broń Boże, żadnymi alkoholami, żadnymi płynami nie czyścimy, wodą już tym bardziej nie czyścimy tego układu, tylko bierzemy papier, suchy papier, patyczki higieniczne, żeby zebrać nadmiar pasty i jedziemy, czystość, ręce się pobrudzą, ale trudno, tak? To jest normalne w tym przypadku. Ok, tu na procesorze. Tu jak widzimy pasta jest, znaczy pasta, procesor jest zintegrowany. Tu dam trochę na te, bo tu były termopady, ale obecnie termopadów nie posiadam, muszę kupić, więc to jest tak. Dobrze jest mieć tej pasty większą tubkę, bo wtedy się przynajmniej nie trzeba wyciskać tak jak ja to robię. Dałem, dałem, dałem i dałem. Spoko. No to już w takim razie mamy nałożone, jak widać, wszędzie. I teraz tak, wyczyściłem sobie radiator. Tu też używamy suchego wacika, tak, tu sprężone powietrze, tudzież odkurzacz, jak pokazywałem w innych poradnikach moich. No i co, zakładamy i sobie sprawdzimy. Jeszcze sobie przejrzę tą płytę, czy tu żadnych uszkodzeń nie widać, bo nie wiem, co to ciepło tu wyrządziło. I przyjrzę się również do gniazdka wentylatora i złożymy sobie. No i teraz już mam tu złożone, nie pokazywałem, bo już pokazywałem, jak to się rozkręca, a poza tym na poprzednim poradniku, wtedy kiedy robiłem go za pierwszym razem, to pokazywałem, jak to rozkręcić. Teraz tak, tu jeszcze kabelek był dolutowany, to go lutowałem, bo to była też moja robota. A teraz mamy sprawną taśmę. Wkładamy wentylator. Ja to może odłączę na chwileczkę, jeżeli się uda. Ok, bo to jest chyba bateryjka BIOSu. Wkładamy nowy wentylator. Zobaczymy, czy się zmieści. Zmieści się. Czemu miałby się nie zmieścić? Zakręcamy na śrubę, on w drugą stronę nie wejdzie. Dlatego tu jeszcze pokażę, jest takie ważne, że ten wentylator jest inny, ponieważ tu ma takie wgłębienie. A wentylator od modelu starszego albo młodszego niestety nie pasuje, bo nie ma wgłębienia.
I dlatego kłopot był z dobraniem. Ok. Zakręcamy wentylator. Tutaj śruba jakaś jeszcze powinna być. Tak, powinna być to. <clears throat> Doniosę śrubę i zaraz go złożymy i sprawdzimy. Wkręciłem śrubę. Teraz podłączam wentylator. Tu to złącze jest takie malutkie, to żeby go nie urwać. Jeszcze nie wiem, czy to w ogóle to jest. Okej, dobra, siedzi. Bateryjka BIOSu. Siedzi, ja tu śrubę dałem, żeby nie wyleciał ten wentylator. Teraz daję nagrywarkę. Widzicie, to jest trochę nowoczesności w tym laptopie. Już wcześniej chyba pokazywałem, ale pokażę jeszcze raz, że ta nagrywarka wbudowana, bateria wbudowana. Podłączam baterię, ponieważ zawsze mam zwyczaj odłączenia. Jakby się coś, nie wiem, urwało, odlutowało, zwarcie zrobiło, śruba by upadła nawet, to robię tak, żeby po prostu potem nie nabawić się problemów. Ok, no i co? Sprawdzimy w takim razie, czy to rusza. Podłączyłem wszystko, wszystkie kable. No i sprawdzimy sobie, czy maszyna ruszyła. Coś tam zaczęło się świergolić. 5 pisków. Coś jest wyłączone. No i moi drodzy, wentylator po jakimś czasie krótkim ruszył. I proszę bardzo, kręci, kręci. Pięknie rusza. Patrzę jak z temperaturą. No ten radiator się grzeje, ale tu już generalnie jest problem z tym, że to chłodzenie zostało <laughs> wymyślone dość beznadziejnie, bo wszystko wychodzi na dół, a jak stoi na blacie komputer, to niestety się zagotuje. Ale jak widać, wentylator zaczyna kręcić, więc jest ok. Składam komputer i odpalimy go już oficjalnie. O, teraz się wyłączył. Super. I teraz tak, jak już pewnie zapewne pamiętacie, oglądając poprzedni filmik z naprawy tego komputera, tu były dwie śruby, takie zakręciłem, zamknąłem. Teraz wkręcam pozostałe. Auć.
Coś mnie szczeliło. Plastikowa obudowa. Dobra, wkładam śruby, skręcam. A przy okazji, nie krytykując, bo to dobry sprzęt, ale zobaczcie, gdzie są tutaj kratki wentylacyjne. No i generalnie nie ma, bo tu, gdzie jest wentylator, to generalnie jest zalane <laughs> plastikiem. I to jest śmieszne, ponieważ komputer dobry, a chłodzenie zrobione takie, że generalnie sprawnością tego komputera to miałbym dużo wątpliwości na przyszłość. Wiecie, po czym się skumałem, że to jest zupełnie inny model niż ten, który patrzyłem wcześniej? Ale to jak przykręcę śrubę, to wam powiem. A mianowicie skapnąłem się po tym, że to jest zupełnie inny model laptopa niż ten, który podejrzewałem. Z powodu tego, że model L421x ma dwa gniazda USB z boku, a ten model L521x ma 3. I to mnie już nakierowało, że coś jest nie halo. Dobra, w takim razie złożyłem. No i co? Wejdziemy w BIOS, bo się chyba BIOS zresetował, te 5 piknięć to był BIOS. Ustawimy sobie godzinę, no i sprawdzimy, czy to działa. I teraz szybko, jeszcze szybciutko, króciutko pokażę, jak BIOS wygląda. Ja tu godzinę, datę ustawiłem. BIOS w tym laptopie wygląda tak. No generalnie jest mało tego. Tak, tu to jest pod te nowe systemy operacyjne, to tam UEFI, Legacy. Dobra, zapiszemy ustawienia. No i sprawdzamy. Wentylator ruszył, bo słyszałem. O. Uruchamia się automatyczna naprawa systemu, ponieważ coś wcześniej się działo, nie wiem co, ale widać, że działa komputer, więc to już zostawiam tak naprawdę do dalszych rozważań. Jeżeli się podobało, no to zostawcie łapkę w górę. Dziękuję za obejrzenie. Zapraszam na mojego bloga elektronicznego na Facebooku Napraw to Jakub Wiśniewski. Zapraszam na kolejne moje elektroniczne materiały.